Pora, ażeby ogłosić oficjalne wyniki 58. finału indywidualnych Mistrzostw Polski Kobiet w szachach. Poproszę o to sędziego głównego zawodów, pana Andrzeja Iglik.
W finale Mistrzostw Polski Kobiet zwyciężyła pani Jolanta Zawadzka, MUKS MDEK Śródmieście Wrocław, uzyskując 8,5 punktu. Drugie miejsce zajęła pani Marta Przeździecka z klubu UKMS Jaćwież Suwałki, również 8,5 punktu. Trzecie miejsce zajęła pani Joanna Dworakowska z klubu Hetman Szopienice, 8 punktów.
Czwarte miejsce zajęła pani Karina Szczepkowska z klubu MKS Rybnik, 7 punktów. Piąte miejsce zajęła pani Joanna Majdan z klubu Hetman Politechnika Koszalińska, 6,5 punktu.
Co? Jeszcze jedno.
Szóste miejsce zajęła pani Beata Kądziołka z klubu Polonia Plus GSM Warszawa, 6 punktów. Siódme miejsce pani Marta Zielińska, Pasjonat Dankowice, 4,5 punktu. Ósme miejsce pani Magdalena Kozak, KS Juvena Hańcza Suwałki, 4,5 punktu. W imieniu zespołu sędziowskiego gratuluję paniom wspaniałej gry, sportowej postawy, fair play przy szachownicy.
Bakusie z przedszkola witają i na występ zapraszają.
Brawo.
Dans le ciel comblé, votre foulard de soie flottant sur vos épaules, vous avez le vol, on aurait dit le roi. Vous marchez en vainqueur auprès d'une demoiselle, mon Dieu, qu'elle était belle, j'en ai froid dans le cœur. Allez, venez, milord, vous asseoir à ma table, il fait froid dehors, ici c'est confortable, laissez-vous faire, milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, milord, vous ne m'avez jamais vu, je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Dire qu'il faut parfois qu'il y ait un navire pour que tout se déchire. Quand le navire s'en va, il est avec lui. La douce aux yeux si tendres qui n'a pas su comprendre qu'elle brise votre vie. L'amour se pleurer comme quoi l'existence, ça vous donne toutes les chances pour les reprendre après. Allez, milord, vous avez l'air d'un monde, laissez-vous faire, milord, venez dans mon royaume, je soigne les remords, je chante les romances, je chante les milords qui n'ont pas eu de chance. Regardez-moi, milord, vous ne m'avez jamais vu, mais vous pleurez, milord, ça je l'aurais jamais cru. Eh bien, voyons, milord, souriez-moi, milord, mieux que ça, un petit effort. Voilà, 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 c'est ça. Allez, riez, milord, allez, chantez, milord. Mais oui, dansez, milord. Bravo, milord, encore, milord.
Szkola w Moszowej za występy dziękują, sukcesów gratulują i ściskają, a w dowód uznania róże wręczają.
No a teraz, szanowni państwo, nastała smutna konieczność po tym wielkim widowisku sportowym, jakie zgotowały nam nasze szachistki. Z żalem przychodzi się z nimi żegnać. Z żalem, ale jednocześnie nadzieją kolejnego spotkania. Jestem bowiem przekonany, że tutaj na tej ziemi chrzanowskiej niebawem będziemy organizowali kolejne wielkie zawody sportowe z udziałem naszych znakomitych zawodniczek. Teraz zaś zmuszony jestem wypowiedzieć sakramentalną formułę. 58. finał indywidualnych Mistrzostw Polski Kobiet rozgrywany pod patronatem prezesa Rady Ministrów, pana Kazimierza Marcinkiewicza, uważam za zamknięty. Dziękuję bardzo.